Cześć, z tej strony Miłosz, jestem e, uczniem klasy czwartej S. E, chodzę do szkoły podstawowej numer dwanaście i dzisiaj oprowadzę po Starym Mieście. Rynek ma sześćdziesiąt na siedemdziesiąt metrów i tutaj kiedyś stał ratusz miejski. W tysiąc sześćset jedenastym dostawiono wieżę ratuszową, która później służyła za więzienie. W dwa tysiące ósmym roku otworzono tutaj mury zamku. Pode mną, właśnie tutaj miejsce, gdzie stoję, są korytarze, a nade mną jest choinka kupiona za sześćdziesiąt tysięcy złotych. A za mną stoi restauracja, gdzie były przeprowadzane kuchenne rewolucje.
A widzisz, to jest ten. No, widzisz?
Piotrkowski rynek otacza ponad sto czterdzieści pięć kam- kamienic. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku był wielki pożar i trzeba było dużo budynków odbudować. Zobaczymy teraz, jak wyglądają wewnątrz podwórka. W Piotrkowie było dużo y, nagrywanych filmów, a tutaj był film nagrany Uprowadzenie Agaty. Tutaj Bitwa Warszawska. A tutaj był film kręcony Jakub Kłamca. To już dzisiaj na koniec. I tak wygląda rynek e, nocą. Tutaj stoi piękna, duża choineczka.